Jego matka była Polką, ojciec wodzem indyjskiego szczepu Szewanezów. Niezwykła historia jego matki, zesłanej przez cara na Syberię, młodej dziewczyny, która przewędrowała Alaskę i tam przygarnięta przez Indian rozpoczęła swoje nowe życie, mogłaby służyć za scenariusz filmu. Nie mniej barwne jest życie Sat Okha, syna Polki i Indianina. Przygnany do Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku za sprawą nostalgii jego matki, nie zdążył wrócić do siebie przed wybuchem wojny. Jako mieszaniec rasowy, uwięziony przez gestapo, przeznaczony został do Oświęcimia. Wraz z pięcioma innymi więźniami uciekł z transportu i trafił do oddziału partyzanckiego działającego w naszych lasach. Tutaj znalazł przyjaciół, mimo iż Indianie nie wierzą białym. Polska stała się jego domem, a Polacy braćmi. Do swych przyjaciół w Szydłowcu przyjeżdża dość często. Podczas jego ostatniej wizyty rozmawialiśmy z Sat Okiem, człowiekiem o niezwykłej biografii, autorem książek o tematyce indyjskiej, człowiekiem dwóch światów, który korzysta z zaproszeń i odwiedza szkoły, aby mówić swoim młodym przyjaciołom o nieznanej im kulturze.
Dość, dość żyłem nie sobie, ciasno, duszno jak w grobie żyć zamkniętym w ścian czterech niewoli. Mnie tu nuda zabije, hej, tam chyba ożyję, gdzie powietrza, gdzie stepów dowoli. Bom na prerii się rodził, wiatr pustyni mnie chłodził, gdym na koniu szedł stada dozierać. Niebo, co się w krąg zgina, step, koń, wszędzie gościna, żyć tam trzeba i tam umierać. Orzeł z gniazda, choć dzieckiem wzięty sidłem łowieckiem, zda się z tobą już zbratał, człowiecze. Puść go tylko, niech z wiosną skrzydła w pióra porosną i patrz tylko, a gdzie uciecze. I ty, koniu, utoku tęsknisz, choć ci obroku ani wygód nie zbywa stajennych, i ty nie tuś się chował, ciebie czajen hodował, na mnie wyżyć w tych tipi kamiennych. Cicha nocka, lśnią gwiazdy, noc pomyślna do jazdy, mgła po polach, rozdroża po lesie. Oj, nie czekaj na spanie na dzień dobry w świtanie, wiatr ci tylko wiesionas przyniesie.
Co pana sprowadza tutaj w tereny Szydłowca?
Mnie sprowadza miłość w te strony. Przecież ja najgorsze tutaj chwile okupacji niemieckiej to przeżyłem w tych lasach, w partyzance, to z tymi moimi kolegami. Włóczyłem się z jednej i z drugiej strony Szydłowca. Chodziliśmy przecież pod Piotrków, Opoczno, wszystkie te wioski znam. I to od czasu do czasu się zjeżdżamy tutaj. Spotykamy, wspominamy dawne czasy. Odwiedzamy groby kolegów, groby kolegów, którzy polegli tutaj w bitwach.
To mnie sprowadza. A przy okazji spotykam się z młodzieżą, no. Przecież to są może ich dziadkowie, może ich nawet ojcowie niektórych też brali udział w, w ruchu oporu, w A K.
To A K. A proszę mi powiedzieć, jak zmienił się pański świat wtedy, kiedy pan tutaj znalazł się w Polsce i kiedy wybuchła wojna?
No bardzo się zmienił. Początkowo byłem aresztowany przez gestapo jako nieczystorasowy. Wieziony do Oświęcimia, udało się jakoś uciec. No i całą okupację spędziłem właśnie tutaj, w oddziałach A K.
A niech mi pan powie, z czym najtrudniej przychodziło się panu pogodzić lub zmienić coś? No bo to zupełnie inne przyzwyczajenia i zupełnie inna kultura, prawda?
Tak, w stosunkach międzyludzkich, bo przyjaciół nas się inaczej ceni, chociaż mam tu serdecznych przyjaciół, i z jedzeniem.
A niech mi pan powie, to był świadomy wybór pozostanie w Polsce, prawda?
Świadomy może nie, bo po wyzwoleniu nie mogłem wyjechać, dlatego że nie wolno było. Za czasów Gomułki, Bieruta to po prostu nie można było marzyć o wyjeździe. A później ma-, matka już była staruszką, umarła mi tutaj w sześćdziesiątym trzecim roku, jest pochowana w Kielcach na cmentarzu. Nie mogłem, a teraz znowu żona też choruje, prawie że nie widzi, muszę się nią opiekować, a jechać tam i żyć w takich warunkach, no to byłoby nie do zniesienia dla niej.
Ale to nie jest tylko siła przyzwyczajenia. Pozostanie tutaj.
No żal mi kolegów.
Kolegów, czyli ta przyjaźń inaczej mierzona.
Ta inaczej mierzona.
A proszę mi jeszcze powiedzieć w takim razie, został pan tutaj i pisze pan książki, prawda? Czemu pan pisze książki właśnie o Indianach? Dlatego, że Karol May robił to niedobrze?
No nie tylko Karol May, jest masa rzeczy, co, co po prostu chciałbym to sprostować. Nie o tam palamęczarni, Tomahawka czy i innych takich krwawych historii. Ja piszę o religii, o zwyczajach, obyczajach. Jedna to jest prawie autobiografią moją. Opisuję swoje życie, opisuję innych Indian, zwyczaje, bo przecież się różnią. Każde plemię miało swoje, każde plemię inaczej e, tworzyło swoje domy i ubiory, uczesania, po których można było poznać, z jakiego plemienia są, że to nie Indianie tylko z piórkami, bo to nie liczni Indianie z piórami byli, byli orlimi, ale Indianie władcy dawnej Ameryki zagrabionych już przez białych i po prostu zdziesiątkowani. Przecież w imię W imię cywilizacji niszczyli wszystko, tak jak w Meksyku, że dotąd nie można po prostu tego pisma odczytać, bo brakuje dużych fragmentów.
A ta autobiograficzna książka nosi tytuł?
Ziemia słonych skał.
To proszę mi powiedzieć, to, że trafił pan akurat do partyzantki, do partyzantki w tym okresie i tutaj walczył, to była taka akurat też coś na zasadzie przeciwstawienia się tym, którzy gra-, niszczą innych, innych kulturę? Czy też...
Nie, to po prostu los mną pokierował, no musiałem. Jeżeli uciekłem z tego transportu, to na pewno byłem poszukiwany przez gestapo. Nie mogłem wracać z powrotem. A gdzie się mogłem ukryć? No dla mnie zawsze od urodzenia był tylko las. I w lesie, prawda? A że otworzyły się wtedy oddziały partyzanckie, no to po prostu to był dla mnie to co, coś tak jakby przyszło mi na pomoc.
Ale nostalgia ciągnie pana w tamte strony?
Jestem prawie co roku. Przebywam wśród nich i na wszystkich tych świętach obrzędowych rozmawiam w swoim języku, jem potrawy indiańskie.
Nadal lepiej smakują niż polskie?
Nadal lepiej smakują niż polskie.
A proszę mi powiedzieć, jak jeździ pan tam, jak wiele się tam zmieniło? Mógłby się pan odnaleźć teraz tam?
No, w rezerwatach nawet to jest różnica między Stanami Zjednoczonymi a Kanadą. W Kanadzie mają Indianie lepiej, w Stanach Zjednoczonych nie. W Stanach Zjednoczonych do tej pory jeszcze ich rozpijają. Prawda? I po prostu młodzi ludzie są oszukiwani przez społeczeństwo amerykańskie, a nie pasują do cywilizacji białego człowieka, Amerykanina. Ale są nieprzemak- a starzy są nieprzemakalni na słowa białego człowieka, zostają w swoich wierzeniach. Indianin nie myśli o jutrze, o pojutrze, a raczej cofa się myślą do tych czasów, co robił jego dziadek, jego ojciec. I jeżeli się usiądzie przy ognisku indiańskim, to można się dowiedzieć bardzo ciekawych rzeczy sprzed prawie dwóch wieków.
A czy są rzeczy, które przekazuje pan dalej następnym pokoleniom, swoim dzieciom na przykład, takie typowo indiańskie?
No córka to ma kontakt, bo mieszka w Kanadzie, to kontakt ma z rodziną i z Indianami. A jeżeli chodzi tu o młodzież, to właśnie moje książki. Moje książki pokazują Indian takich prawdziwych i bez tomahawków.
A co chciałby pan, żeby ludzie, bo zmieniają się ludzie, zmieniają się społeczeństwa, z tamtej kultury, z kultury indiańskiej zaczerpnęli do siebie? Co jest takiego najwartościowszego, czego u nas nie ma?
No szanować przyrodę, naturę, bo to jeżeli my zniszczymy naturę, to zniszczymy samych siebie tutaj. Po prostu biały człowiek założył taką pętlę na szyję, że trudno mu nie będzie głowę wyciągnąć z tego. Zatrute rzeki, jeziora, lasy, zabrudzone to wszystko. Przecież To jest częścią naszego życia. Jeżeli zginie przyroda, zginie zabrudzone rzeki, to i my musimy umrzeć. I nic nas nie uratuje tutaj w Europie.
A czy pozostały w panu jakieś takie umiejętności jeszcze nabyte w ciągu tych siedemnastu lat, a więc takiego tropiciela?
To wie pani, to tak jak się nauczyć na rowerze. Jak już się nauczy na rowerze człowiek, to żeby nie jeździł nawet dziesięć lat, będzie jeździł dziesięć lat. To samo już w, już w człowieku zostają te rzeczy.